Za chwilę spotkam się z wójtem gminy Chrostkowo, z panem Mariuszem Lorencem. Jest to kolejny samorząd, który sąsiaduje z gminą Kikół, dlatego zależy mi na dobrej współpracy. Łącząc tą drogę od ciebie z Sikorza do Zajeziorza, uzyskamy bardzo fajny odcinek.
Tak, z racji tego, że ta droga oprócz tutaj połączenia dla mieszkańców, to też stanowi tutaj bazę turystyczną.
To jest bardzo atrakcyjne miejsce, tak.
Tak, bazę turystyczną.
I może dzięki właśnie temu porozumieniu naszego samorządu, czyli mojego i twojego, udałoby nam się dofinansowanie uzyskać na tą drogę, tak?
Tak, tak. Myślę, że to by było korzystne dla obu stron, i dla gminy Chrostkowo, i dla gminy Kikół.
Mhm.
Jezioro w Sikorzu, one też mogłoby być połączone z jeziorem w Zajeziorzu.
Mhm.
Gdyby tu udrożnił i żeby można było czy kajakami, czy rowerkami.
Mhm. Spotkanie przebiegło bardzo owocnie i nasza współpraca na przyszłą kadencję zapowiada się interesująco.